Jak ryby w wodzie, tak uczestnicy Akademickich Mistrzostw Polski w pływaniu czuli się w basenie katowickiej AWF. Jako pierwsi swoje zmagania rozpoczęli specjaliści od stylu dowolnego. Wśród panów wystartował Paweł Korzeniowski, wielokrotny medalista Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy. W swoim wyścigu nie dał on szans rywalom i pewnie wygrał na 100 metrów kraulem. Dla zwycięzcy Akademickie Mistrzostwa Polski to specyficzna impreza.
No to jest impreza treningowa. No, ja przyjeżdżam tutaj w pełnym treningu, nie odpuszczałem do tych zawodów. Mam troszeczkę inne cele. Teraz szykuję się do Mistrzostw Polski, które będą kwalifikacją na Mistrzostwa Świata w Szanghaju.
Po bardzo szybkich wyścigach w stylu dowolnym tempo nieco spadło, bo na pływalni katowickiego AWF-u zaczęli rządzić żabkarze i żabkarki. Z każdą kolejną serią zawodnicy osiągali coraz lepsze czasy, a kibice mogli obserwować nienaganny styl i technikę uczestników. Po klasyku przyszedł czas na styl motylkowy i kolejną zmianę tempa na basenie. Niemal tak szybko jak w rywalizacji delfinistów toczyły się wydarzenia poza basenem. Organizatorzy po każdej serii dekorowali zwycięzców poszczególnych konkurencji. Trzeba przyznać, że całe zawody przebiegały bardzo sprawnie.
W tym roku jest to dla nas najważniejsza impreza, jest to impreza rangi centralnej, jest to finał Akademickich Mistrzostw Polski w jednej z najważniejszych tak naprawdę dyscyplin, w których organizujemy mistrzostwa. Czas przygotowania to tak naprawdę dobre 2 miesiące, no bo jest to spora impreza, sporo uczestników, a chcemy, żeby wypadło jak najlepiej.
Jako ostatni w konkurencjach indywidualnych na słupkach, a właściwie pod słupkami startowymi pojawili się specjaliści od stylu grzbietowego. Faworytką wśród pań była reprezentantka Polski Alicja Tchórz. Rekordzistka naszego kraju na 100 i 200 metrów grzbietem wyraźnie pozostawiła w tyle swoje rywalki i pewnie sięgnęła po drugi tego dnia złoty medal, bo wcześniej nie miała sobie równych na 100 metrów stylem dowolnym. Nic więc dziwnego, że zwyciężczyni była bardzo zadowolona ze swojego startu.
W sumie wyniki mnie dosyć zaskoczyły, bo są w miarę dobre. Po obozach w sumie jesteśmy teraz w ciężkim treningu, bo się przygotowujemy do Mistrzostw Polski seniorów, także myślę, że to jest bardzo dobry prognostyk.
Jak przystało na zawody pływackie, najwięcej emocji dostarczyły zmagania sztafet. W rywalizacji pań w konkurencji 4x50 metrów stylem dowolnym najlepszy czas uzyskały reprezentantki Akademii Leona Koźmińskiego, które o 0,1 sekundy pokonały zawodniczki AWF Katowice. Gospodarzom nie udało się również wygrać w rywalizacji sztafetowej wśród panów, gdzie znów musieli uznać wyższość pływaków z Warszawy. Pozostający w bardzo dobrych nastrojach srebrni medaliści wystąpili w składzie.
Robert Wilk.
Smoliński Jan.
Gnela Wojciech.
Wiśniewski Bartosz.
Drugie miejsce w Akademickich Mistrzostwach Polski. Ten wynik Was satysfakcjonuje? Myślę, że tak. Walka była wyrównana, także należy się cieszyć. No to, że nie udało nam się pokonać kolegów z Warszawy, wcale nie jest dla nas ujmą. Każdy się szykuje do tych zawodów, także myślę, że trzeba cieszyć się z tego sukcesu.
Tegoroczne ampy w pływaniu stały na bardzo dobrym poziomie, co podkreślali wszyscy zgromadzeni w obiektach katowickiego AWF-u.
Wszyscy zawodnicy, którzy tutaj startują, są już po eliminacjach, czyli praktycznie startują najlepsi. A Wiadomo, że akademickich zawodów też również są najlepsi zawodnicy w kraju.
Najlepszą zawodniczką całych mistrzostw według klasyfikacji wielobojowej została Aleksandra Urbańczyk z Uniwersytetu Łódzkiego. Ten sam tytuł wśród panów przypadł Pawłowi Korzeniowskiemu. W mistrzostwach wzięło udział ponad 400 zawodników reprezentujących 60 uczelni, a wszyscy łącznie przepłynęli dystans prawie 58 km.